Witam serdecznie. Dzisiaj powędrujemy sobie na wieżę widokową na Słowację z parkingu pod Rycerzową. Więc zapraszam na wycieczkę. Trasa początkowo obejmuje odcinek po asfalcie, cały czas idąc szlakiem zielonym, aż dojdziemy do słowackiej wsi. Jest też miejsce odpoczynku, ale to raczej jak ktoś chodzi z dziećmi lub żeby zdjąć kurtkę, bo jest ciepło. Tutaj możemy iść do bacówki, w górę jakieś. Tutaj mamy nie iść, tylko mamy iść tutaj. Zawsze można się pomylić i pójść sobie tam. A wtedy trzeba iść już na dziko. Więc trzeba patrzeć na drzewka i zielony szlak. Trzeba zaznaczyć też, że jest to odcinek szlaku papieskiego. No. Idąc dalej, należy się nie pomylić, nie iść tam, bo w sumie tam pewnie się daleko nie dojdzie, ale iść ciągle prosto po drodze. No. Prosta trasa. Ciągle prosto, nawet z dziećmi można się wybrać na Rycerzową. Choć tam pod Rycerzową może być gorzej z dziećmi, no ale raczej powinny dać radę. I dalej można iść po oznaczeniu zielony szlak albo szlak papieski. Tu już się zaczyna odcinek lekko pod górę, ale raczej nie powinno być problemu z dziećmi. Jeżeli się wybieram z dziećmi i zaczynają się pojawiać widoki. Dochodząc do chatki, zauważamy strzałkę skręć w lewo, nie prosto, nie w prawo, tylko idziemy w lewo zielonym szlakiem po mostku i chyba zaczyna się robić lepszy szlak niż po drodze. Chyba że mi się tylko wydaje. Dawno ten nie szedłem.
O, tu widzimy, że na przełęcz Przysłop szlakiem papieskim. W końcu możemy trochę się pomęczyć pod górkę, ale raczej nic trudnego dla każdego. Jest to spokojny szlak do granicy. Już powoli dochodzimy do granicy. Poznaję po tym pięknym wzgórzu, z którego kiedyś schodziłem, idąc właśnie na Rycerzową, ale nie idąc tym szlakiem, tylko idąc tamtędy gdzieś na dziko. No a tak się to zdarza, jak się za wcześnie skręci i się wcześniej nie przeanalizuje mapy i nie do końca wie, jakim szlakiem ma się iść. No. Choć jak wczoraj patrzyłem, to właśnie zrobili tam, gdzie szedłem kiedyś, żółty jakiś szlak. A my idziemy sobie zieloniutkim i papieskim dalej. No i dochodzimy do granicy ze Słowacją. Człowiek z naturą, natura z człowiekiem, to jak zwał. I tak, tutaj godzinka, skąd, w sumie nie skąd szedłem, bo tam godzinka do PKS-u, troszeczkę jak dalej. No i jesteśmy na Sedlo Príslop Ano. I tu jest na Rycerzową niecała godzina, no godzinka, a my sobie pójdziemy na Słowację. Na bus niby, ale tak naprawdę pójdziemy sobie zaraz. Może będzie widać na wieżę widokową, która gdzieś tam jest tam niby. To jest nasz dzisiejszy cel. Wieża widokowa na Słowacji. Zobaczymy, jak tam dojdzie. Idę sobie, ale no nie ma żadnej na razie w lewo. W sumie trochę stromo jest. I chyba będzie trzeba iść ten kawałek i dopiero się wracać. Niestety, a tu mamy Rozhladną, tu. Wieżyczkę. Dobra, idziemy.
Wiecie, co boli? Ja jestem praktycznie pod wieżą, ale tu jest wieża na środku, ale tutaj wszędzie słychać, że tną. Jakby nie było słychać, że tną, to bym poszedł tam na dziko. To muszę zadupcać 2 godziny jeszcze do miasta i z powrotem na wieżę. Ale piękne widoki. 2 godzinki. Jesteśmy na słowackiej części, na końcu zielonego szlaku. No i idziemy sobie teraz niestety przez wieś, pół wsi z powrotem na górę, żeby wejść tam na tą wieżę, bo tu jest za stromo i raczej no, ciężko jest wejść. 11:30. Jesteśmy dokładnie tu. <laughs> A idziemy jeszcze dalej do wioski, a później idziemy tam w górę iść i taka śmieszna wycieczka. No i dochodzimy do punktu, w którym będziemy wchodzić na ścieżkę dydaktyczną na wieżę. Miało być skrótem, ale skrótem nie będzie, niestety. I tu należy iść tędy. I idziemy sobie na wieżyczkę. Zobaczymy, ile mi to zajmie. Godzina za 10 12. Let's go. Trzeba powiedzieć, że jest ostre podejście z początku. No ale tam wszedłem prawie <laughs> 4 km po asfalcie i tam jest od Rycerzowej. No to też kawałek tylko w górę. No to teraz będziemy się wracać kawałek. Ale mamy Rozhladnię. Jest. Jesteśmy w połowie sukcesu. Pytanie, czy nie zacznie padać. Jak zacznie padać, to będzie mokro. Ale mamy znak Rozhladna. Tędy, tędy, zapraszam. Zapraszam. O, tak.
Jeszcze nie jesteśmy, ale jest fajnie. Uff. Ostre podejście, ale warto. Warto, zwłaszcza, że tam daleko widać wysokie góry, a na tych górach śnieg. Wchodząc tutaj lub schodząc, no to jest tutaj taki ostrzejsze podejście, ale no widoki, mamma mia. Mała Tatra. Piękne. Jesteśmy pod wieżą widokową, tak zwana Rozhľadňa Nová Bystrica. 3 godziny 15, 12,5 kilometra. I odpoczynek.
No i właśnie pani ze Słowacji się zapytała, jak dojść na Rozhladnią, to wie, że tu do góry, a tutaj można sobie zaparkować i pójść tam w górę.